To jest EGGENBERG M M A sto sześćdziesiąt. Jest to spawarka elektrodowa D C na ich uchwycie, odpowiednia do spawania elektrodami otulonymi o średnicy od jednego i sześciu dziesiątych do trzech i dwóch dziesiątych milimetra. Dzięki temu możesz spawać grubości około sześciu do ośmiu milimetrów w jednym przejściu. Można też spawać grubsze materiały, ale wtedy trzeba będzie nakładać spoiny warstwowo. Ma zakres prądu spawania do stu sześćdziesięciu amperów i jest aktywnie chłodzony powietrzem, co oznacza, że przy stu sześćdziesięciu amperach i temperaturze otoczenia dwadzieścia pięć stopni ma cykl pracy na poziomie sześćdziesięciu procent. Posiada przewód zasilający o długości dwóch metrów. Chcesz masę lub uchwyt elektrody? Mają przewód o długości czterech metrów. Napięcie wejściowe wynosi dwieście dwadzieścia woltów i urządzenie toleruje wahania od minus piętnaście do plus piętnaście procent. To sprawia, że jest on idealny do pracy z agregatami o mocy od pięciu kilowatów. To, że nie potrzebujesz gazu i że przy użyciu odpowiednich elektrod możesz spawać niepowlekane lub lekko powlekane stalowe elementy, a także stal nierdzewną, żeliwo, twarde stopy oraz inne stale trudno ścieralne, sprawia, że to urządzenie jest idealne do napraw i konserwacji w terenie lub ogólnie do konstrukcji na miejscu. Oczywiście nie jest też zbyt drogi. Bardzo kompaktowy, waży tylko cztery kilogramy, posiada pasek na ramię. Dostarczany jest w walizce. Innymi słowy, to urządzenie jest niezbędne dla zespołu serwisowego. Wszystkie ustawienia obsługuje się za pomocą tego przycisku i przeprowadzę Cię przez wszystkie pozycje menu, aby pokazać, co oferuje to urządzenie. Jeśli na chwilę zostawię urządzenie w spokoju, automatycznie wraca do ustawienia natężenia prądu spawania. Ale najpierw chcę ustawić tryb spawania, więc naciskam przycisk menu, aż dojdę do tej opcji. Następnie, obracając pokrętło, mogę wybrać między Lift, T I G a M M A. Do Lift T I G wrócę pod koniec filmu. M M A to spawanie elektrodami otulonymi. Przechodzimy teraz do kolejnej pozycji, czyli włączania lub wyłączania V R D, czyli Twojego urządzenia do redukcji napięcia. Bardzo szybkie wyjaśnienie, czym jest V R D, ale jeśli Cię to interesuje, możesz zgłębić temat dalej. Kiedy spawam, mam obwód zamknięty. Mam zacisk masowy podłączony do mojego metalowego stołu lub metalowego przedmiotu, a w uchwycie elektrody mam elektrodę, którą przykładam do materiału i w ten sposób spawam. Jeśli odsunę ją od materiału, mam obwód otwarty i nie spawam. To V R D jest przeznaczone do sytuacji, na przykład gdy jest bardzo wilgotno. Mogę sobie wyobrazić, że wtedy bierzesz to pod uwagę. Ale co opowiesz na gorący dzień, kiedy zdejmujesz spocone rękawice i kładziesz je na stole? Opierasz się o stół, a drugą, słoną i spoconą ręką dotykasz elektrody, uchwytu lub samych elektrod. Wtedy może się zdarzyć, że twoje ciało zamknie obwód elektryczny. Oczywiście w najniebezpieczniejszy możliwy sposób przez twoje ramię, przez serce i wychodzi drugą ręką.
Aby temu zapobiec, wbudowano urządzenie do redukcji napięcia. Ono sprawia, że prąd spawania w stanie spoczynku zostaje obniżony. To absolutnie nie oznacza, że nie musisz już na nic uważać, to po prostu dodatkowy element bezpieczeństwa. Dlatego też na coraz większej liczbie stanowisk pracy jest to obowiązkowe. Powodem, dla którego możesz chcieć wyłączyć V R D, jest to, że urządzenie spawalnicze potrzebuje ułamek sekundy, aby wykryć, że zaczynasz spawać, przez co elektroda w takim przypadku może trochę trudniej się zapalić niż przy ustawieniu natężenia prądu. Maksymalnie sto sześćdziesiąt amperów i minimalnie trzydzieści amperów przy spawaniu M M A. Widzisz też, że zalecana średnica elektrody automatycznie się zmienia. Następnie prąd Hot Start. To jest procent wyrażony względem ustawionego natężenia prądu spawania. Na przykład, jeśli spawam na stu amperach, ustawię Hot Start na pięćdziesiąt procent, to przez ułamek sekundy przy rozpoczęciu spawania dostaję zwiększenie o pięćdziesiąt procent. W tym przypadku więc sto pięćdziesiąt amperów. To sprawia, że rozpoczęcie spawania elektrodą jest łatwiejsze. Spawarka może obsłużyć maksymalnie sto sześćdziesiąt amperów, więc nigdy nie przekroczy tej wartości. Jeśli ustawię prąd na sto amperów z hot startem na sto procent, to nie pójdzie na dwieście amperów, tylko po prostu na sto sześćdziesiąt amperów przez pół sekundy. I na koniec siła prądu, znana również jako siła łuku elektrycznego lub siła dyg-dyg. To również jest wyrażone w procentach prądu spawania i sprawia, że podczas spawania zmiany napięcia są kompensowane przez natężenie prądu. Jeśli nagle zbliżę elektrodę do materiału, napięcie zacznie spadać, przez co jeziorko spawalnicze się ochłodzi i elektroda może zacząć się przyklejać. Wtedy spawarka zwiększy natężenie prądu, dzięki czemu jeziorko spawalnicze znów się rozgrzeje. To niezwykle przydatna funkcja, która potrafi zniwelować wahania odległości elektrody. Jeśli na przykład spawasz bardzo cienką blachę, to nagły wzrost natężenia prądu może przepalić w niej dziurę i wtedy może byś wolał, żeby elektroda jednak się przykleiła. Dlatego możesz to ustawić od zera do stu procent. I działa to tak samo jak w przypadku funkcji Hot Start. Właśnie do tego ta funkcja została pierwotnie stworzona. Choć doświadczony użytkownik może również eksperymentować z tym ustawieniem, aby uzyskać łagodniejszy, szerszy łuk spawalniczy lub wręcz przeciwnie głębszy, bardziej skupiony łuk. Chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat? Zajrzyj do swojego warsztatu lub obejrzyj kilka tutoriali na YouTube. Ostatnie ustawienia, które wprowadziłeś, również zostaną zapisane. M M A sto sześćdziesiąt korzysta z dziewięciomilimetrowych złączy D I N S, zazwyczaj z elektrodą podłączoną do plusa, a zaciskiem masy do minusa. A teraz wróćmy jeszcze na chwilę do tej funkcji Lift T G. Jest ona dostępna i teraz powiem kilka nieprzyjemnych rzeczy. Tego nie można z czystym sumieniem nazwać prawdziwym T G-iem. Każdy profesjonalny spawacz T G będzie się od tego trzymał z daleka. Istnieje metoda, która również wykorzystuje pocieranie, podobnie jak przy elektrodzie. Nawiązujesz kontakt zamiast korzystać z wysokoczęstotliwościowego zajarzenia łuku, gdzie naciskasz przycisk, trzymając palnik nad materiałem, a łuk sam przeskakuje.
I to jest całkowicie w porządku przy spawaniu elektrodą. Tak, czasem elektroda się przyklei. Wtedy ją odrywasz i próbujesz ponownie. Jeśli zrobisz to palnikiem T I G i ostra końcówka elektrody wolframowej się przyklei, musisz ją oderwać. Jeśli utworzyła się kurka, musisz całkowicie rozebrać palnik T I G, ponownie naostrzyć elektrodę, złożyć palnik i dopiero wtedy możesz spróbować jeszcze raz. Do urządzenia nie jest więc dołączony palnik T I G i będziesz musiał osobno kupić palnik T I G typu Lift. Taki palnik nie ma wielu funkcji w porównaniu do zwykłego palnika T I G i standardowego urządzenia T I G. Nie ma żadnej komunikacji z Twoim urządzeniem, więc nie możesz ustawić przepływu gazu przed ani po spawaniu. Nie masz wsparcia pulsacyjnego i wielu innych funkcji. Jeśli to brzmi bardzo nieatrakcyjnie, to znaczy, że dobrze wykonałem swoją pracę. Chcesz spawać T I G z EGGENBERG. W takim razie spójrz na EGGENBERG T I G dwieście pensów. To spawarka, która ma wszystkie te funkcje i umożliwia także spawanie M M A. Jest trochę droższy, trochę większy i trochę bardziej skomplikowany. A jeśli chcesz spawać tylko elektrodą, to tutaj masz lepsze urządzenie. Ale chcesz spawać T I G M? Zapomnij o Lift T I G i sprawdź EGGENBERG T I G dwieście pensów. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że to pomoże Ci w wyborze spawarki. Zanim zaczniesz, koniecznie sprawdź naszą przyłbicę spawalniczą EGGENBERG z ogromnym wizjerem o wymiarach sto na sto, funkcjami autościemniania i technologią True Color. Podsumowując, to naprawdę świetna przyłbica spawalnicza. dwa.